Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jakie ćwiczenia robię na siłowni. Będzie to trening typu, typu pięć razy pięć. Jedna seria będzie to pięć ćwiczeń. W każdym będzie od pięciu powtórzeń do chyba dziesięciu. No i robimy takich pięć serii i to jest właściwie cały trening. I zapraszam Was do oglądania. Trening zaczynam od rozgrzewki oczywiście. Później, jeżeli już się rozgrzałem, to zaczynam właściwy trening. To już jest czwarta z pięciu sesji. Jeżeli chodzi o ciężar, to teraz jest pięćdziesiąt kilo. Wcześniej było mniej i ciężar został dokładany każdym, z każdą serią. <clears throat> To ćwiczenie to jest wyciskanie, wyciskanie żołnierskie. Zaczynam od takiego zarzutu, czy podrzutu, chyba zarzut. E, I później pięć jest wyciśnięć żołnierskich. Nie są to typowe kulturystyczne, tylko takie bardziej e, z wykorzystaniem całego organizmu, czyli pracują też i łydki, e, a nie sama izolacja barków. Drugie ćwiczenie, <clears throat> drugie ćwiczenie jest to podciąganie nachwytem na szeroko. Tutaj akurat drążek mi nie pasuje, bo część e, tą grubszą ma niewygodną do łapania. Muszę złapać trochę węziej, gdzie jest ślisko i muszę poprawiać po czwartym tutaj, jak widać. <clears throat> No i jeżeli chodzi o moje powtórzenia, robię pięć, jest to mój maks chwilowy. E, powyżej pięciu już się zaczyna szarpanie i walczenie o to kolejne powtórzenie, dlatego myślę, że pięć na razie starczy, ale to i tak dobrze, bo niedawno nie robiłem nawet ani jednego. <clears throat> Kolejne ćwiczenie, przysiad na jednej nodze. Czasem lubię sobie zamienić przysiad ze sztangą na właśnie ten bez, bez sprzętu, czyli taki <clears throat> jak widzicie. Hmm. Uważam, że przy tym przysiadzie bardzo mocno trzeba zaangażować mięśnie, stabi- mięśnie stabilizujące kolano e, i takie jest bardzo ciężkie ćwiczenie, jeżeli chodzi o równowagę. Naprawdę trzeba się wysilić, żeby na tej nodze usiąść i wstać. E, uważam, że naprawdę daje w kość. Robię pięć powtórzeń na jedną nogę, raz lewa, raz prawa, czyli łącznie właśnie dziesięć wychodzi. E, I no po pięciu powtórzeniach nogi palą tak, że już więcej ciężko było zrobić. E, bardzo fajne ćwiczenie, jeżeli na, na przykład nie mamy sprzętu, a chcemy bardzo mocno sobie e, potrenować na, nog- na te nogi. E, przysiad jest według mnie ciężki. Jeżeli uważasz, że to jest łatwe, to sam spróbuj. Ja na początku a to albo się wywalałem, albo po prostu nie mogłem usiąść. No już teraz trochę lepiej, ale i tak no to nie jest tak, jak powinno się idealnie robić przysiad.
Kolejne ćwiczenie, e, tutaj zamiast wyciskania na klatkę powiedzmy, e, ćwiczenie właśnie na klatkę, ale jest to pompka jednorącz. Mm, te ćwiczenia, czyli przysiad i ta pompka, są to dwa ćwiczenia z książki Pawła Tsatsouline'a, Nagi Wojownik. E, Jeżeli chodzi o, o, o te pompki, no to na dwóch rękach e, radzę sobie no jakoś bez problemu. Jeżeli chodzi o pompkę na jednej ręce, no tu już ciężko. E, z każdą serią zmniejszam sobie mm, tą podpórkę, obniżam właściwie, żeby mi było ciężej. Jeszcze trochę, mam nadzieję, że dojdę do poziomu, gdzie będę mógł robić z podłogi. I mamy tu już ostatnie ćwiczenie. Jest to e, zarzut rwaniowy, chyba się to nazywa. E, niedługo będę podchodził pod właśnie ćwiczenia takie trójbojowe typu zarzut, podrzut, czyli clean and jerk. E, więc muszę sobie wzmocnić górę ciała, czyli barki, i dlatego to robię. Tutaj chyba jest dziesięć powtórzeń, e, no i ciężar taki jak przy pierwszym ćwiczeniu. A tutaj ciekawostka. Jeżeli chcecie być wielcy i silni, ćwiczcie już za młodu, tak jak ten oto chłopak. <laughs> Także trzymajcie się, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli byście chcieli jeszcze jakiś filmik z siłowni, bo jak już mówiłem, każdy mój dzień wygląda inaczej, to dajcie łapkę w górę, a nagram coś i pokażę wam inny dzień z treningu. Trzymajcie się, do następnego odcinka.